Cześć, nazywam się Paweł Ziemkiewicz, jestem trenerem personalnym w Studio Sprawnego Ciała w Warszawie. Chciałbym omówić tematykę filmów, która będzie prezentowana na naszym kanale. Mianowicie będziemy zajmować się ogólnopojętą sprawnością fizyczną, aktywnością fizyczną, promocją zdrowia. Materiały prezentowane w przyszłości są skierowane do osób, które chcą zacząć aktywność fizyczną, a natomiast do tej pory nie miały dużej styczności ze sportem. Mam nadzieję, że materiały pomogą Wam zrozumieć, na czym polega zdrowa aktywność fizyczna i przekonać Was, że warto być sprawnym na długie lata oraz że jest to możliwe. Dla mnie nagrywanie materiałów jest nową rzeczą i tak jak moi podopieczni będę się tego uczył od zera. Mam nadzieję, że materiały prezentowane przeze mnie spodobają się Wam i będą przystępne i łatwe do oglądania. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania, czy chcielibyście poruszyć jakieś kwestie, proszę dajcie znać albo przez Facebooka SSC Studio w Warszawie, albo przez adres stronę www.sscstudio.pl.